Pod ostatnim odcinkiem wbiliście wymagany próg łapek w górę, więc tak jak obiecałem, dzisiaj przychodzę do was z kolejną paczką z ikoną Toty urodzinową lub Prime, ale za to niestety nie dotrzymałem sobie innej obietnicy, którą dałem sam sobie, a mianowicie doładowałem FIFA Pointsy. A miałem postanowienie, że do Totsów tego nie zrobię, niewiele zabrakło, ale jednak ostatecznie skusiły mnie te paczki za 300 i 400k w sklepie. Czy było warto wyłamać się z tego postanowienia i jednak doładować te pointsy? Czy trafiliśmy kolejną potężną ikonę z paczki z ikoną? Tego dowiecie się, oglądając dzisiejszy odcinek. Tym, którzy jeszcze nie subskrybują kanału, przypominam, żeby to zrobili. Totsy już tuż za rogiem, więc kontentu na pewno nie zabraknie. Chciałbyś zagrać takimi kartami, ale brakuje ci coinsów? W takim razie wbijaj na supercoinsy.pl. Masz tam dostępne coinsy na każdą platformę, szybką dostawę, niskie ceny i prawie 100% gwarancji bezpieczeństwa. Z kodem ADRYAN macie 5% zniżki. A w tym tygodniu Supercoinsy oferują bonusowe monety do zamówień, a jeden z kupujących zgarnie nagrodę w postaci topowej karty Johana Cruyffa Prime. Szczegóły w opisie. Polecam. Jako że zostawiliście wymaganą liczbę łapek w górę pod ostatnim odcinkiem, w którym robiliśmy sobie paczkę z ikoną Prime Toty lub urodzinową 90+, to dzisiaj kolejna taka paczuszka. Ja oczywiście umowy dotrzymuję i jeżeli chcecie, żebym znowu zrobił to SBC, no to wiecie, co robić. Dobijcie po prostu jak najwięcej łapek i tyle. No ale my, żeby zrobić tą ikonę, potrzebujemy więcej foderu, bo jeżeli chodzi o jakiekolwiek karty 85+, to mamy tylko tych czterech foderowych potworów, a potrzebujemy jednak więcej, no bo cztery karty nie załatwią nam sprawy z trzema SBC, więc żeby ten foder zdobyć, idziemy do sklepu. Jak widzicie, mam doładowane FIFA Pointsy. Mimo tego, że mówiłem sobie, że nie doładuję żadnych pointsów na paczki przed totsami, to jednak je doładowałem, bo mamy takie oto trzy paczuszki w sklepie i ja sobie je za FIFA Pointsy otworzę, ale zanim te paczki, no to jeszcze luźna, rozgrzewkowa paczka za 10 monet. Pamiętajcie, żeby sobie je otwierać. I zobaczymy, co tu mamy. No nie mamy nawet ekranów, ale jak za darmo, to wiadomo, trzeba to zabrać. No i teraz lecimy z tą paczką za 750 pointsów. Tutaj jest gwarancja też jakiejś tam specjalnej karty. Niby jest szansa na ikonę World Cup, ale widzimy, że ona jest minimalna. Wyróżnienia toty, przyszłe gwiazdy, droga do finału i tak dalej, i tak dalej. Nie skupiajmy się na tym, co może nam wylecieć, skupmy się na tym, co nam po prostu wyleci. Więc uwaga, 750 pointsów i bawimy się. No mamy jakiś walkout, okej. Belgia, bramkarz Courtois. Ej, okej, jak na paczkę za tak małą ilość pointsów, to ja już uważam, że to jest win, bo to jest super fodder. Jeszcze jest Miller Fantasy FUT. Jak za taką cenę spoko. Ikona Prime na wypożyczenie. Wezmę Kakę, bo to taki mój idol z dzieciństwa, powiedzmy. Teraz już wjeżdża grubsza artyleria, bo paka za 300k jest. Tu już jest dwóch gwarantowanych piłkarzy 86+. Wyróżnienia Toty, Future Starsy, droga do finału, Fantasy FUT, bohaterowie Mistrzostw Świata, o proszę, ikony Mistrzostw Świata, bohaterowie FUT Fantasy, nie no, tu już może być grubo. Lećmy z tym, bo ta paczka wygląda na papierze dobrze, a jak będzie w środku, okej, to ty wyróżnienia, to może być coś dobrego. Francja, bramkarz, Tylko i wyłącznie Maignan, ale z okazji tego, że Milan jest moim ulubionym włoskim klubem i z okazji tego, że Milan doszedł do półfinału Ligi Mistrzów, to ja miałem w planach złożyć na jedno FUT Champions skład z legend i obecnych zawodników Milanu, więc myślę, że ten Maignan może nam idealnie się do tego przydać. Jeszcze mamy jakąś ikonę na wypożyczeniu, nic specjalnego. Wezmę sobie Vidicia, a zobaczmy, co tutaj mamy jeszcze dalej w tej paczce. Smolarek duplikat. No dobra, no to teraz jedna z gwiazd wieczoru, jedna z głównych gwiazd wieczoru. Tu mamy gwarancję 3 piłkarzy 8-7+. Ile tu jest procent szans na to? No niby aż 13% na przykład na ikonę. Teoretycznie wydaje się to sporo, a jak wyjdzie, to się przekonamy. Lecimy, 3000 pointsów idzie w ruch. To jest dużo pieniędzy. Jak na tym wyjdziemy? Okej, jest jakaś karta droga do finału Ligi Europy. I to jest Volland. Powiedzcie mi, że będzie jakakolwiek lepsza i wyżej oceniona karta w środku, bo jak nie, to ja się załamię. Czyli ktoś będzie na końcu paczki. Zobaczmy kto. Ali de Marcos. Aj, no nie, no nie oszukujmy się, jak na paczkę za tyle aż siana, no to dostaje się po prostu foder, nie? No i mamy tą ikonę gotową dzięki temu, co mieliśmy w klubie, dzięki temu, co wyleciało nam teraz z tych paczek przed chwilą. Możemy tą ikonę ukończyć bez wydawania monet. Oczywiście standardowo jeszcze leci sobie wróżba. Zobaczymy, jaka flaga we wróżbie się ukaże. Hiszpania. No Hiszpana to ja bym wolał nie trafiać, ale zobaczymy, co się stanie. Także paczka się już otwiera, wyłączałem podgląd, żeby nic nie widzieć i lecimy, nie? No to lecimy z niby najlepszymi narodowościami. Zobaczmy sobie Argentynę na start. Nie ma Argentyńczyka, to dobrze. I teraz sobie polecimy od dołu do góry po prostu. Hiszpania była we wróżbie. Te wróżby chyba nigdy mi się właściwie nie spełniają, więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie. Zobaczmy. Nie ma Hiszpana, ale Portugalia i Eusebio. To by było coś ładnego, fajnego. PLKD trafił Eusebio, to ja chyba też mogę. No nie, wychodzi na to, że ja jednak nie mogę Eusebio trafić. Ale mogę trafić na przykład z Włoch, Maldiniego urodzinowego, Maldiniego Prime'a. Zobaczmy, czy to Włochy? Nie są to Włochy. I zobaczmy tą Holandię. Dobrze, nie trafiłem żadnego Holendra i trochę się boję, że może tutaj być któryś z gangu Van Persie, Van Basten, Van Nistelrooy. Holandia to nie jest tylko Gullit i Cruyff, nie? Zawsze to powtarzam. Ale może do nas przyjdzie właśnie Gullit albo Cruyff. Sprawdźmy. Nie, nie ma Holandii. No jak Niemcy, no to jakiś Matthäus urodzinowy albo Gerd Müller toty chociaż, co? Nie ma Niemców, okej, ten Klose oczywiście to nawet nie ta paczka. Matthäus już był, więc zostaje nam Francja, Anglia i Brazylia. Trzymamy się dalej tego, że po sprawdzeniu Argentyny jedziemy sobie po prostu od dołu do góry, więc teraz Francja. No i wiadomo, jak zawsze, jakiegoś Zidana, Vieira, bo Cantonę by się chciało wyprosić. Zobaczmy, czy to będzie jakiś dobry Francuz? Auri Prime! Okej. Wiadomo, że Auri to nie jest topowa karta w tej Fifie, ale uważam, że to jest bardzo przyjemna paczka. Ja Auriego chętnie sobie przetestuję, akurat w miejsce Mbappe. Osobiście uważam, że Thierry Henry jest jednym z najlepszych zawodników w historii, którzy nigdy nie wygrali złotej piłki. Był wielokrotnie w top 5, on był chyba z 5 razy albo 4 razy w top 5 złotej piłki i nigdy mu się nie udało wygrać. Zawsze znalazł się ktoś lepszy. Zobaczmy sobie jeszcze, ile jest wart tak naprawdę. 700 tysięcy, okej.
No, tu się idealnie składa. Nawet mamy koszuleczkę Auriego z najlepszych lat w Arsenalu. To jest chyba 2003 rok ta koszulka, albo czwarty. Jak jakiś fan Arsenalu jest, to może mi przypomnieć w komentarzu. No i jak powiedziałem, tak zrobiłem. Przetestowałem sobie Francuza, ale nie w kwalifikacjach do FUT Champions, gdzie poziom jest taki, powiedziałbym, średniawy, a od razu rzuciłem go na głęboką wodę i zagrałem nim w dywizji elitarnej. Więc zmieńmy jeszcze tylko koszulkę na tą i przejdźmy do recenzji legendy kanonierów. Test Francuza rozpocząłem jeszcze na streamie, na którym otwierałem paczkę z ikoną i wszystko zaczęło się bardzo obiecująco, bo jak widzicie, przy zdobyciu swojej pierwszej bramki Auri dał niezły popis. Tu ominięcie rywala, tu szybki fake shotcik, no i co najważniejsze, gol. W następnych meczach było już jednak nieco gorzej i na jaw zaczęły wychodzić również wady Francuza, których się obawiałem. Ale żeby za dużo nie narzekać, to powinniśmy powiedzieć również o zaletach. Na plus na pewno odczuwalne tempo. Trochę się bałem, że przez sylwetkę Francuza ciężko będzie odczuć 94 pace'a, ale tutaj akurat było ok, jak już się rozpędził, to był naprawdę szybki. Kolejna sprawa to wykończenie. Tutaj też stawiam plusa, chociaż było kilka niewykorzystanych sytuacji przez Auriego, w których mam wrażenie, to nie ja zawiniłem. Jeżeli chodzi o kondycję, tutaj też nie było problemu. Francuz większość spotkań rozegrał w pełnym wymiarze czasowym i nie oddychał rękawami w końcówkach tych meczów. Teraz przejdźmy do dryblingu i ogólnych odczuć co do poruszania się Aurim. Tutaj niestety widać, jak bardzo Francuz jest niedostosowany do realiów FIFA 23. Mówiąc krótko, jest klocem. Ciężko stwarzać sobie nim sytuację do zdobycia gola. Zresztą widzicie nawet po bramkach, które zdobywał, że większość sytuacji wypracowywali mu koledzy z drużyny. U Auriego często widoczne są problemy z odpowiednią kontrolą piłki, koordynacją, poruszaniem się, zmianą kierunku biegu itd. Szczerze to przykro się na to patrzy i liczę na to, że kiedyś doczekamy się takiej edycji gry, w której niegdyś znakomici piłkarze, jedni z najlepszych w historii, tacy jak Van Basten czy Auri, będą topowymi kartami, którymi będziemy grać z przyjemnością. Podsumowując jednak, uważam, że tragedii nie ma. Thierry Henry może i nie jest game changerem, ale dobrze wpasuje się w zespół jako dopełnienie całości. Nie można opierać na nim gry, ale jest napastnikiem, który powinien wykorzystywać większość sytuacji. I prawdę mówiąc, cieszę się, że Francuza trafiłem, bo z rynku pewnie nigdy bym go nie kupił, a tak przynajmniej miałem okazję pograć jednym z moich ulubionych zawodników z dzieciństwa. Takie statystyki ostatecznie wykręcił Auri. Myślę, że nie wyglądają one źle, szczególnie że nasza nowa ikona była przecież testowana w dywizji elitarnej, gdzie tych statystyk nie nabija się aż tak łatwo. A wy chcielibyście mieć takiego Auriego w swoim składzie? Dajcie koniecznie znać w komentarzu poniżej i dajcie również znać, co trafiliście w tej paczce z ikoną Toty urodzinową lub Prime. A tymczasem ja się z wami żegnam, widzimy się już podczas Totsów, także trzymajcie się na razie. Cześć!